Witamy w TopoTV. Dzisiaj nagrywamy wywiady z kandydatkami do Parlamentu Uczniowskiego. Jest z nami
Julia Kwoczek, cześć.
Witaj, Julio. Opowiedz nam o swoim prezydium, o tym, co chciałabyś zmienić i ulepszyć w naszej szkole.
Wydaje mi się, że nasze prezydium nie chce nic zmieniać na siłę. Najbardziej nam zależy na zaangażowaniu jak największej ilości uczniów do działań parlamentu, czy też generalnie do życia szkolnego. Dlatego chcielibyśmy organizować comiesięczne spotkania z reprezentantami klas, żebyśmy my mogli poznawać wasze pomysły, ale także rozmawiać o naszych z wami i co o nich myślicie. Myślę, że z resztą programu jakoś mieliście szansę się <laughs> zapoznać, więc nie będę wszystkiego streszczać, ale właśnie te spotkania są naszym priorytetem i na nich nam najbardziej zależy, bo jesteśmy prezydium, które kandyduje nie tylko po to, żeby realizować własne pomysły, ale również dlatego, żeby być w stałym kontakcie z wami i pomagać wam w waszych problemach, czy po prostu w realizacji waszych inicjatyw.
A jak się czujesz przed dzisiejszą debatą?
Bardzo dobrze, jestem podekscytowana i nie mogę doczekać się, kiedy zacznie.
Super, dziękujemy za te wszystkie informacje i życzymy powodzenia w nadchodzącej kampanii, w nadchodzących wyborach.
Dziękuję.